Nie mam pewności, ale wiem, że artyleria tutaj zabiła jednego z moich. Więc szybko stąd spadam. Jedziesz, tosterze, jedziesz! Powoli, ale się jakoś toczy. O, piernicze! Dobra, ale... Nie, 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 nie! Kuźwa, źle trafiłem! Szybciej, szybciej spierniczaj! M czternaście wypadł mi stąd. Dobra, przynajmniej wieżę mu rozbroiłem. Dzień dobry, dzień dobry, cześć i cześć moi drodzy, witajcie w dzisiejszym odcinku i dzisiaj zajmiemy się S U siedemdziesiąt sześć D, czyli pojazdem eventowym, który jest dość mało znany, ale jest całkiem interesujący i przy okazji mamy jego odmienną wersję w drzewku, a mianowicie S U pięćdziesiąt siedem B i to jest bliźniacza konstrukcja należąca dokładnie do tego samego projektu. No i na start zaczniemy sobie od historii tej maszyny. W lecie tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku konstruktorzy Gorkiego Zakładu Samochodowego kierowanego przez S N Astrowa wraz z biurem projektowym N A T I zdołali przygotować dwa projekty nowych samobieżnych dział pancernych, które w korespondencji z branżami czołgowymi Komisariatu Ludowego zostały przedstawione jako bezwieżowe czołgi bojowe Gaz siedemdziesiąt cztery. Zakładano, że to będą lekkie wozy bojowe o masie do jedenastu ton, które otrzymają silnik wysokoprężny G M C siedemdziesiąt jeden produkcji amerykańskiej lub podobny. W tym czasie toczyła się aktywna dyskusja na temat zorganizowania produkcji tego silnika w Związku Radzieckim. Zakładano, że nowe działa samobieżne będą uzbrojone albo w siedemdziesięciosześciomilimetrowe działo S jeden, albo w pięćdziesięciosiedmiomilimetrowe działo S jeden pięćdziesiąt siedem i załoga tych pojazdów miała składać się z czterech osób. W tym przypadku pierwotnie proponowano dwa różne układy A C S, różniące się od siebie umiejscowieniem przedziału bojowego. I tak w pierwszym Gaz siedemdziesiąt cztery przedział bojowy planowano umieścić na tyle, tak jak to zrobiono w Gaz siedemdziesiąt jeden i już wcześniej zaadaptowano go w S U dwanaście, lepiej znanego jako S U siedemdziesiąt sześć. Takie rozwiązanie poprawiło rozkład masy dział samobieżnych na koła jezdne, zwiększyło manewrowość, choć trzeba było za to zapłacić stosunkowo dużą masą pojazdu i sylwetką. Druga wersja S U siedemdziesiąt sześć B była zbliżona do S U i T siedemdziesiąt sześć. Pojazd miał niską sylwetkę, natomiast położenie płyt pancernych było pochylone. Maszyna była uzbrojona w armatę C siedemdziesiąt sześć jeden, która była montowana na seryjnym S U siedemdziesiąt sześć I. Zakładano, że działo samobieżne otrzyma silnik wysokoprężny G M C siedemdziesiąt jeden. W Związku Radzieckim produkcję tych silników planowano rozpocząć w zakładach J A M S. Z punktu widzenia konstrukcji S A U Gaz siedemdziesiąt cztery B był ciekawym projektem hybrydowym elementów i zespołów czołgu lekkiego T siedemdziesiąt, amerykańskiego silnika i oryginalnych opracowań Gaz. Ogólnie rzecz biorąc, projekt radziecki był dość zbliżony do późniejszego niemieckiego projektu S A U Hetzer, ustępując Niemcom pod względem bezpieczeństwa i mocy uzbrojenia. Korpus działa samobieżnego wykonano z blach walcowanej stali pancernej o grubości od dziesięciu do czterdziestu pięciu milimetrów, łączono je przez spawanie. Przed korpusem działa samobieżnego znajdowało się zespolone stanowisko dowodzenia i kierowania, w którym znajdowała się załoga składająca się z czterech osób: kierowcy, dowódcy, strzelca i ładowniczego. W przedniej płycie czołowej korpusu pancernego wycięto otwór na działo siedemdziesięciosześciomilimetrowe zamontowane na ramie. Podstawowym uzbrojeniem A C S miało być działo siedemdziesięciosześciomilimetrowe, które zamontowano w przedniej płycie nadbudówki. Montaż działa w tym maski był pod wieloma względami podobny do działa samobieżnego S U czternaście I. W tym przypadku płyty pancerne o racjonalnych kątach nachylenia umieszczono tylko w przedniej części kadłuba w celu zapewnienia akceptowalnej objętości wewnętrznej niezbędnej do pracy załogi. Na tyle działa samobieżnego znajdował się przedział silnikowo-przekładniowy, w którym zamontowano amerykański silnik wysokoprężny G M C siedemdziesiąt sześć, który planowano produkować w zakładach jarosławskich J A M S pod symbolem J A S siedemdziesiąt jeden. A C S siedemdziesiąt cztery B był zbudowany z metalu i mógł przejść cykl prób fabrycznych. W całości maszyna została zatwierdzona przez wojsko pod symbolem S U siedemdziesiąt sześć I lub S U siedemdziesiąt cztery i została dopuszczona do prób państwowych. Działo samobieżne było w stanie pomyślnie je przejść, ale w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku broń w postaci siedemdziesięciosześciomilimetrowej armaty o długości lufy czterdziestu jeden kalibrów nie wystarczała już do skutecznej walki z nowymi niemieckimi czołgami. Z tego powodu wprowadzenie do produkcji seryjnej S A U Gaz siedemdziesiąt cztery B z siedemdziesięciosześciomilimetrową armatą C jeden postanowiono uznać za mało obiecujące. Nie zaprzestano jednak prac nad udoskonalaniem Gaza siedemdziesiąt cztery. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku doprowadziły one do powstania ulepszonej wersji A C S, która otrzymała nowy indeks Gaz siedemdziesiąt sześć D lub S U siedemdziesiąt sześć D Diesel. Co prawda nigdy nie otrzymano dla niego nowych narzędzi C pięćdziesiąt cztery, ale zastrzeżenie o zwiększeniu ochrony doprowadziło do zwiększenia przedniej części kadłuba do sześćdziesięciu milimetrów. W tej formie z tym samym działem C jeden maszynę ponownie dopuszczono do prób państwowych już pod symbolem S U osiemdziesiąt, ale nie przyjęto jej ponownie w tym przypadku z powodu braku wyraźnych zalet w stosunku do dobrze opanowanego przez przemysł radziecki działa samobieżnego S U siedemdziesiąt sześć, a także z powodu obecności importowanego oleju napędowego, którego produkcji nie można było opanować ani w Jarosławiu, ani w Misie, ani także poddanego ciężkiego bombardowaniu fabryki Gaz w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. A więc historię już sobie tej maszyny powiedzieliśmy, no to pora przyjrzeć się jej dokładnie w grze. No i to jest oczywiście pojazd premiowy, znajdujący się na drugiej erze na klasyfikacji dwa trzy. Pojazd ten był całkiem niedawno do zdobycia, ponieważ można go było zbudować albo sobie potem kupić w evencie, w którym kraftowaliśmy pojazdy. To był event Technologia Przyszłości i tam był właśnie do zdobycia ten S U siedemdziesiąt sześć D.
jako rosyjski niszczyciel. Był też japoński okręt Yugure, który jest tak naprawdę Fletcherem przechwyconym, amerykański czołg X M osiem i niemiecki F cztery F Phantom, wczesny model. Ja jeszcze posiadam X M osiem, więc go wam zaprezentuję aż dwa razy, bo miałem z nim taki plan pokazać go dwa razy już dawno temu, ale trochę mi się to przedłużyło. No i przyjrzyjmy się dokładnie temu niszczycielowi. Jak sama nazwa mówi, jest wyposażony w działo siedemdziesięciosześciomilimetrowe, w drzewku mamy wersję z działem pięćdziesięciosiedmiomilimetrowym, ale różnią się ukształtowaniem trochę kadłuba. Jak tutaj sobie zerkniemy, ten pojazd ma tył bardziej wydłużony niżeli pod kątem, dach trochę wydaje się być prosty, a przednia płyta jest pod bardzo dużym kątem. Natomiast jak weźmiemy, zerkniemy sobie na wersję S U pięćdziesiąt siedem, przednia płyta jest pod znacznie mniejszym kątem, dach jest trochę pod tym samym, natomiast tylna część jest pod z-, dużo, dużo większym kątem. Tył kadłuba jest bardziej skątowany. Tak samo w tej wersji B przekładnia znajduje się z tyłu, a S U siedemdziesiąt sześć D ma przekładnię zamontowaną z przodu maszyny. Co do pancerza, no to ten pojazd pancerza ma tyle, żeby obronić się przed półcalem od frontu, czyli dwadzieścia pięć milimetrów, obudowa armaty i jarzmo jedynie ma trzydzieści pięć, chociaż są podane informacje, że ten pojazd powinien mieć w niektórych miejscach czterdzieści pięć milimetrów, chyba chodziło o przednią płytę lub o ten element, no ale nie wiadomo dlaczego tak dużo mu dali. Z boku mamy szesnaście milimetrów na całym boku, tył to jest szesnaście milimetrów, dolna część dziesięć, tutaj jeszcze mamy chłodnicę, która ma pięć, a dach to jest całkowite dziesięć milimetrów. W środku, jak wcześniej wspomniałem, przekładnia znajduje się z przodu, po środku mamy załogantów, czego to jest, tutaj mamy kierowcę, za nim jest dowódca, po lewej stronie jest celowniczy, a za nim siedzi ładowniczy. Cała maszyna jest okrążona przez zestaw amunicji i początkowe zestawy amunicji to są te dwa pakiety z przodu. Więc jest i tak duża szansa, że ten pojazd albo zginie na jeden strzał poprzez likwidację załogi, albo przez wybuch amunicji. Z tyłu mamy niewielki silnik o mocy tylko stu dziesięciu koni mechanicznych. Zakres ruchu działa jest nawet spoko, ponieważ depresja wynosi pięć stopni, jak na taki pojazd jest to wystarczające. Elewacja czternaście, czas przeładowania to jest ponad siedem sekund, ja mam eksperta, więc to trochę jest szybsze. Mamy tutaj armatę siedemdziesięciosześciomilimetrową F trzydzieści cztery, czyli dokładnie tę samą, które używają czołgi T trzydzieści cztery, te późniejsze modele. I mamy tak naprawdę na amunicję o przebiciu jest najlepszą dziewięćdziesiąt dwa milimetry, beztrotylową o przebiciu sto milimetrów, podkalibrową o przebiciu sto dziewiętnaście milimetrów. Tak samo jest jeszcze kumulacyjna, która jest nieopłacalna, odłamkowa, szrapnelowa, dymna, no też się tutaj za bardzo nie przyda, bo jak już nas zobaczą, to nim ta kosiarka w ogóle ruszy, no to już będziemy tak naprawdę zniszczeni. No ale dobra, przejdźmy na pole bitwy, zobaczmy, czy tym w ogóle da coś się ugrać. Ryzykownie, ale może tędy tak przejadę? O kurde. No proszę, Grant, tego się nie spodziewałem.
W zasadzie tym tosterem będzie ciężko się jakoś tak schować. Ale ważne po prostu, żeby się wychylić i jak najwięcej czołgów rozwalić. Kogo my mamy jako wroga? Amerykanie, Brytyjczycy, Szwedzi i Francuzi. Szwedzi będą problemem, bo będą mnie bez problemu trafiać.
Six and a half hours later.
Okej, słyszę przeciwników z prawej, więc jest bardzo źle. Jedziesz ty tosterze. To się ledwo porusza. Tutaj na lewo widzę przeciwnika, tam z prawej jest zniszczona Puma. To chyba Valentine jedzie, to ja sobie tutaj tak na niego spokojnie poczekam. Nic tym się nie spodziewał, w sumie kto by się spodziewał czegoś takiego tutaj. Widzę, że na C jest przeciwnik, to ja tam szybko pojadę, bo na B nie ma sensu. Cały mój team jest praktycznie na B, jedynie co jeszcze to można na A się potem kierować. No proszę, niszczyciel na niszczyciela. I tam jeszcze jeden jest. Dwa Sawy. Nie zdążę przeładować. Coś tam jeszcze szybkiego jest. Dobra, kolejnego Sawa nie ma. Oni chyba byli razem, skoro tak gość zareagował. Ale mnie zastanawia, co to za pojazd tutaj jest i on na mnie jedzie. Nie, siedzi tutaj z prawej. No, gościu.
Musimy kontratakować.
Nie wychyli się. Chyba w trójkę grają. To jest Francuz. O, Puma go zdejmie. Dobra, to ja sobie teraz przejmę tę strefę. I trzeba szturmować. O co na B przegraliście? Taka wasza grupa przegrała na B? Dobra, jedna radziecka maszyna tam będzie musiała w takim razie pojechać. Wszystko pewno pozamiatam. Wait, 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 gdzie bomba? Okej. To musiała być jakaś mała, która po prostu rozwaliła Pumę. Jest przeciwnik, właśnie tak coś tutaj słyszałem. Dobra, udało się. Coś do mnie strzeliło? Nie mam pewności, ale wiem, że artyleria tutaj zabiła jednego z moich. Więc szybko stąd spadam. Jedziesz, tosterze, jedziesz. Powoli, ale się jakoś toczy.
O, piernicze! Dobra, ale... Nie, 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 nie! Kuźwa, źle trafiłem! Szybciej, szybciej spierniczaj! M czternaście wypadł mi stąd. Dobra, przynajmniej wieżę mu rozbroiłem. Nie widzę tego B jeden przez ten ogień. Przy okazji mam silnik uszkodzony. Gdzie ty, gościu, stoisz? Pięknie, kierowca zabity. Ta taktyka zawsze działa, jak ma się siedemdziesiątkę szóstkę. Albo piątkę nawet, z dużą ilością trotylu. Co to jedzie? To jest Szwed, okej. Tego Szweda to ja szybko, bez problemu rozwalę. Lewo czyste. Gdzie ty, gościu, stoisz? Tutaj jesteś. O, to chyba ten, co był wcześniej w tym Sawie. No, toster go załatwił. Jest, jest, jest szwedzka maszyna. Nie, kurde, nie! Dobra, gościu, nie trafiłeś? Musiałem ten tramwaj trafić akurat. Kurde, wytrzymały. Wytrzymały ten pojazd tak na to, że dostałem z trzydziestki siódemki. Chyba że po prostu już ta amunicja jest słaba w porównaniu do tego, co było na początku. O kurde, M trzynaście. Piernicze, przed kierowcą to przeleciało. Napotkało tyle pancerza, że ten pocisk powinien zareagować. Ile tu? czternaście milimetrów. No, później nie prawie metr. Więc tak czy inaczej powinno zabić ich. Dobra, tutaj... Ha! M trzy rozwaliła M szesnaście. To... O shit, Francuz. Ja pierniczę, typie. Ja go nie widziałem, miał taką przewagę nade mną, nie wykorzystał tego. Słychać jego silnik, ale gdzie ty jesteś? Wait, what, what, what? Od czegoś dostałem, nawet nie zwróciłem uwagi. Aha, od te, od stąd?
Próbuję wypatrzyć, ale chyba coś tam stoi, tylko że tego nie widzę. Nie, nie na mnie, nie na mnie! Siewiersk, nie ma to jak klimaty radzieckie. Tylko tym tosterem to będzie ciężko tam się dostać, bo już T dwadzieścia osiem i wiele innych maszyn jest daleko do przodu. sto dziesięć koni to słaba moc. No niestety no taki teren jest bardzo słaba. Nie umiem sobie wyobrazić, jak tym się będzie grało w ogóle na pustyni. To będzie masakra. Gdzie ty, B jeden jesteś? Gdzieś tutaj musi być. Jak najbardziej ostrożnie chcę podjechać. Bo jak będzie... Jeszcze to jest ter. Oj, oj, oj. Przebić go przebiję. Dobra. Jest! Udało się pięknie podjechać. O kurde, nie artyleria na mnie. Wait, Francuz? H trzydzieści dziewięć?
Przejęliśmy inicjatywę.
O kurde! Nie, dział nowy! Szybciej ocknij się! Ocknij się, jesteś moją jedyną nadzieją! Nie ma, Francuzi nie będą tutaj nam bezcześcili ziemi. Na wszelki wypadek w sobie załoganta uzupełnię, więc... Szybciej pchać ten toster! Dobrze, że byłem daleko od tego miejsca. W sumie kto normalny zrzucałby tam bomby? Bomby zawsze zrzuca się przy niezniszczalnych budynkach. Gorzej, że tutaj słyszę wrogów, więc... Szybciej! Gazem, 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 gazem! Bo na pewno coś tu jedzie. Chyba że planują od tej strony zajechać, nie wiem, tak to słyszę, że... Gość jest po drugiej stronie, ale nie wiem co...
Sojusznicy przejęli strefę.
U, jest Włoch. Czy będzie... Tak minimalnie gościu cię widać. Pięknie udało się. Nie warto tak się wychylać. Jeszcze jeden Włoch? Nie, nad nim. Nad nim. Gość jest całkiem nisko, ja jestem za wysoko. Jest Sztug. Sturmgeschütz. Chociaż najbardziej to mi zagrażał ten typ. Już Sztug może tak łatwo nie trafi.
Dobra, Sturmgeschütz rozwalony, tamtego gościa nie ma. Wait, z prawej! Szybka naprawa silnika, bo nie chcę tutaj się tak bardzo powoli poruszać. Tutaj jest włoski samochód, więc jego trzeba będzie roz... Skąd? Kurde, już widzę. Kuźwa, szybciej kierowco, przesiadaj się. Do tyłu! Znowu kierowca, no seriously. Do tyłu, do tyłu, do tyłu. No kurde, Japońcu, spadaj mi stąd. Piernicze, ja tu ledwo dycham. Trochę ciasno tutaj się robi. Coś wymaga naprawy? szesnaście sekund, pewno chodzi o optykę. Optyka ma najmniejsze znaczenie, ale dobra, niech się już to naprawi. Czy tutaj będę miał widok? Seriously, tylko lufa. Nie zdążę przeładować na czas, gość ucieknie. Jedynie co to mogę poczekać, aż się wychyli. Coś tam jedzie? Jedzie, jedzie, Panzer trzy. Nie chce się gość wychylić. No dajesz, dajesz, pokaż się.
Two thousand years later.
No, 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 pokaż się, pokaż się. Albo Włoch. Dobrze, Włocha nie ma, to ja w tym takim razie uciekam. Jak najszybciej. Piernicze. Samolot jakiś tutaj z rakietą przyleciał. A, już cię widzę. Co? Jak? Przecież to kurde powinno się odbić przednią płytę centralnie. Dobra, gdzie ten pancer? Pojechał w prawo. Kurde. A więc moi drodzy, jak widzieliście, ten niszczyciel potrafi coś tam ugrać. Przede wszystkim ta jego armata na tych poziomach bez problemu sprawuje się do likwidowania takich pojazdów jak B jeden, Valentine, Matilda. Ale jak ją wyrzuci na poziom trzy trzy, to już jest przewalone, mimo że ta siedemdziesiątka szóstka tam jest bardzo częstą armatą.
no to jeśli nie trafimy albo nie dojedziemy na miejsce, to jesteśmy tak naprawdę zniszczeni, więc to jest bardziej maszyna kolekcjonerska, nią się trochę ciężko gra, przede wszystkim mamy w wersji drzewkowej z pięćdziesiątką siódemką, która po pierwsze ma lepszą szybkostrzelność, pocisk leci znacznie szybciej, a co najważniejsze mamy większą penetrację. Ta penetracja przynajmniej wynosi sto czterdzieści milimetrów, między dziewięćdziesiąt a sto czterdzieści to jest duża różnica, nawet jakbyśmy spotkali K W jeden, też z tamtej pięćdziesiątki siódemki bez problemu możemy go przebić. Jedyna przewaga to, że siedemdziesiątka szóstka ma dużo trotylu i nieważne gdzie mniej więcej trafimy, jest dziewięćdziesiąt pięć procent szans, że czołg zostanie zone-shotowany ze względu na ilość ładunku wybuchowego. Sama mobilność, jak było widać, jest dość katastrofalna, pojazd się ledwo porusza, ten silniczek jest strasznie słaby. Jest to taki mech pojazd w tamtym evencie, to tak naprawdę wie-, było już od początku wiadome, że to jest, y, najbardziej nieopłacalna nagroda ze wszystkich, ale że ja kolekcjonuję wszystkie czołgi, no to i tak go wziąłem. Szkoda, że nie dali wersji eksperymentalnej, która miała mieć przód, y, znacznie grubszy, sześćdziesięciomilimetrowy. Wtedy ten niszczyciel miałby znacznie lepiej. Przede wszystkim są informacje, które mówią, że powinien mieć czterdzieści pięć milimetrów w niektórych miejscach, ale które, że dosłownie ma te dwadzieścia pięć, więc tak czy inaczej jest kiepsko, ale lepszą nagrodą raczej byłby właśnie ten S U osiemdziesiąt. No i to tyle, komentarze należą do Was. Piszcie w komentarzach, co myślicie o tej maszynie, propozycje na pojazdy, które chcielibyście zobaczyć w następnych materiałach, albo też line-upy. Zostawcie, moi drodzy, koniecznie łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić żadnego materiału. Zapraszam też do obejrzenia innych serii lub materiałów na moim kanale i trzymajcie się do następnego. Na razie!